Cześć, witajcie, tutaj Ewa z Jem Zdrowo i Smacznie. Dzisiaj mam dla Was recenzję majtek menstruacyjnych, czyli po prostu takich, które możemy nosić zamiast tamponów, zamiast podpasek podczas okresu. I są to majtki firmy Sis, jest to polska firma i moim zdaniem są całkiem wysokiej jakości. Ja takie majtki przetestowałam, ale wiadomo, możecie je kupić wszędzie. Możecie też kupić europejskiej produkcji, amerykańskiej, nawet australijskiej. A możecie też kupić naszej polskiej produkcji. Jest to rozwiązanie bardzo ekologiczne, bo nie produkujemy ani tamponów, ani podpasek, czyli dużej ilości śmieci. Na 20 sprzedanych takich majtek jedna para jest przekazywana dla kobiet biednych, które nie mogą sobie pozwolić na środki higieniczne podczas okresu, co od razu chwyciło mnie za serce, mówiąc szczerze. Słuchajcie, na co w ogóle powinno się zwrócić uwagę podczas zakupu takich majtek menstruacyjnych? Przede wszystkim na bezpieczeństwo, czy po prostu nie przeciekają, tak? Po drugie na materiały, żeby miały jak najwięcej naturalnych składników, szczególnie te, które są koło nas. Jak są zbudowane takie majtki? Zazwyczaj jest na zewnątrz jakiś materiał na wykończenie, taki, żeby był on wygodny. W środku jest warstwa nieprzepuszczająca, nieprzemakająca, dalej jest warstwa, która wchłania. I tutaj spotkałam się z takimi warstwami jak bawełna, może być to jeszcze bambus lub eukaliptus. I w przypadku majtek firmy Sis jest to eukaliptus. I to jest ważne, dlatego że on jest najbardziej chłonny spośród tych wymienionych materiałów. Dodatkowo jest bakteriobójczy, no i naturalny. Ostatnią warstwą, która styka się z naszą skórą, jest warstwa bawełniana. Tutaj nie muszę Wam tłumaczyć, że to też ważne, żeby była naturalna. Takie majtki powinny też mieć jakiś certyfikat, czy jest to bezpieczna tkanina. To może być na przykład OEKO-TEX. To oznacza, że po prostu te tkaniny są bezpieczne dla naszego zdrowia. Dodatkowo powinniście też dobrze dobrać rozmiar takich majtek. Dzięki temu zapewniają one też bezpieczeństwo. Wiadomo, że za małe bądź za duże nie będą dobrze dopasowane do naszego ciała. Tutaj polecam zawsze, żeby spojrzeć na te instrukcje producenta, jak dobrać. Ja tych wybrałam rozmiar M. Tych sportowych, które cechują się większą chłonnością, wybrałam rozmiar L. I co jest fajne też, że one się nadają nawet na obfite miesiączki, nawet podczas spania też możemy ich używać, co jest bardzo, bardzo wygodne i bezpieczne. Ta warstwa chłonna rzeczywiście jest dobrze ułożona. A słuchajcie, jest jeszcze jeden element, dlaczego marka Sis zwróciła moją uwagę.
To jest fajne, że zdjęcia tych modelek są takie bardziej naturalne. Wiadomo, że oczywiście to są modelki, tak? To nie są takie, wiecie, idealne kobiety, tylko takie bardziej z krwi i kości, co mi się bardzo spodobało. Słuchajcie, nie wiem, może ja jestem taka strasznie próżna i w ogóle, ale no wiecie, jak widzę takie bardziej normalne kobiety, to tak mi się bardziej miło robi. To nie jest absolutnie żaden plus, ale taki jakiś sentyment. Ostatnią rzeczą, o której chciałam Wam powiedzieć, to żebyście uważali na tanie zamienniki takich majtek, ponieważ jak łatwo się domyślić, tanie produkty wiążą się z tym, że przede wszystkim jest gorsza jakość, czyli już nie są takie bezpieczne. Słuchajcie, jeśli być tak całkowicie szczerym, to tak naprawdę, jeśli by się przyczepić, to znalazłam taką jedną teoretyczną wadę tych majtek. Jak się wsłuchacie, to one tak odrobinę mogą szeleścić. Jednakże usłyszałam to tylko wtedy, kiedy je, wiecie, obmacywałam. Ale podczas użytkowania w normalnych czynnościach codziennych nie usłyszałam ich. Ani w pracy, ani gdziekolwiek indziej. Nie wiem, czy da się inaczej je wyprodukować, żeby były takie całkowicie bezszelestne. Zobaczcie, nawet moja sukienka, która jest bawełniana, też jak ją poruszam, wydaje dźwięk. Więc może po prostu się czepiam. <laughs> Ale staram się być z Wami całkowicie szczera. Słuchajcie, ogólnie moja ocena jest bardzo na plus. Bardzo mi się podoba to, że nie produkujemy śmieci, że producent mówi, że przez 5 lat możemy się uwolnić właśnie od kupowania podpasek czy tamponów, że kupę pieniędzy zaoszczędzimy dzięki temu, więc to też jest na plus. I przede wszystkim są dla mnie bardziej wygodne. Ja tamponów nie używam, bo uważam, że są niezdrowe. Używam podpaski. Po prostu nie zawiodły mnie, jak na razie. Więc bardzo mi się to podoba. Tym samym zdobyły moje uznanie. Więc jeśli chcecie, możecie sobie wejść na ich stronę, zobaczyć ich bieliznę. Jeśli interesuje Was więcej takich kobiecych tematów, to zajrzyjcie koniecznie na film z ćwiczeniami na biust. Jeśli Wam się ten temat podoba, to nie zapomnijcie dać kciuki w górę. Jeśli korzystaliście z takiej bielizny okresowej, menstruacyjnej i macie swoje doświadczenia, to napiszcie proszę w komentarzach. A jeśli chcecie więcej, to już wkrótce będzie kolejny film na tematy kobiece. To wszystko, co dla Was przygotowałam. Nie zapomnijcie dać kciuka w górę, subskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie. I to wszystko, do następnego filmu. Cześć!